No cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Kochani, jeżeli już jesteście od jakiegoś czasu ze mną, wiecie, że czytanie, że losuję kolejność czytań. I teraz czas na byka. Kochane byki i byczuliczki, zobaczmy, co dla Was na miesiąc lipiec. Pamiętajcie, że to są energie, mm, to jest okres umowny, mamy jeszcze czerwiec, więc może być, dotyczyć to już za dużo wyszło, yy, energii czerwcowej, tak? W zależności od Waszych wibracji, od podjętych wcześniej decyzji. O, no dobra. Co jest najlepszego wyskoczyło, na co trzeba uważać? Wasza energia. Co te karty chcą Wam przekazać? Co Wam chcą przekazać? I trzy karty spod spodu. Dobra, kochani. <clears throat> Zobaczmy sobie. Mamy tutaj co? Co jest najlepszego do osiągnięcia, kochani? Wiecie co? Yy, dobra, patrząc już na to wszystko, yy, kochani, uważajcie na nowe propozycje, yy, nowe oferty. Prawdopodobnie chodzi tutaj o oferty uczuciowe, ale hmm, mogą być też finansowe. Mamy obok yy, dziesiątkę pentakli. Uważajcie na nowości, na oferty, na wybory. Zaplanujcie coś, zanim podejmiecie konkretną decyzję. Co jest najlepszego do osiągnięcia, kochani? Albo wstrzymanie się od działań, albo zmiana perspektywy. Dostrzeżecie coś, dostrzeżecie coś, co jest, wyjdziecie z jakiejś ciężkiej sytuacji, pojawi się jakaś możliwość, która w tym momencie jest dla Was e, niedostrzegalna, nie widzicie jej.
Mhm. No ciekawe. Wiecie co? Mm. Uważajcie. Jeżeli macie do podjęcia jakąś bardzo ważną decyzję o zmianie pracy, o zmianie miejsca zamieszkania, o y, zmianie związku. Tu chodzi o jakieś takie bardzo fundamentalne, poważne zmiany. Wstrzymajcie się. Jeszcze w tym miesiącu wstrzymajcie się z podjęciem decyzji. Dlaczego? Wszelkie, może coś jest niezaplanowane, może yy, coś wydaje się nie takie, jak ma być. Może tutaj jeszcze brakuje planu do, do konkretnego działania, może trzeba coś jeszcze zorganizować. Yy, kochani, no. Uważajcie, wstrzymajcie się jeszcze też z podróżami. Yy, ale chodzi tutaj o takie... Mm, ojej. Chciałam powiedzieć wyjazdami za granicę. Nie wiem czemu. Za pracą, za domem. Przemyślcie to. Dobrze się zastanówcie i przemyślcie. Zobaczmy waszą energię. Wy będziecie chcieli wszystko robić szybko już, trochę tak nieprzemyślanie. No właśnie, to będzie taka energia, ja chcę i ja chcę działać już, ja nie mam na co czekać, bo ja tak chcę i chcę spełniać swoje marzenia, chcę spełnić to, co zamierzyłam, zamierzyłam. Czasami to jest dobre, mm, tylko przy waszych kartach, które świadczą o tym, że nowości trzeba przemyśleć, a mm, nowości trzeba prze- zaplanować i nowości tutaj się w tym negatywnym aspekcie mm, kreują, a w tym, co jest najlepszego do osiągnięcia, jest zmiana punktu widzenia, dostrzeżenie czegoś, co jest w tym momencie niezauważalne. No i to ma związek z jakimiś fundamentalnymi zmianami pracy, domu, mieszkania, przeprowadzki. Możliwe, że i za granicę wyjazdu. Mhm. Uważajcie, kochani. Co karty chcą wam powiedzieć? Wiecie co? Dobra, mam wrażenie, że tutaj Albo jakieś bliźnięta będą musiały komuś pomóc finansowo, będą się bały, że im nie starczy na coś. Na co? Czekajcie. Dobra. Kochani, inaczej. Już widzę, o co chodzi. Tu ewidentnie chodzi o kwestię finansową, bo same pentakle, denary nam się pokazały. Yy, słuchajcie, hmm, wydaje mi się, że tutaj pewne osoby bardzo się martwią. Hmm, czy im starczy na coś, czy starczy im czasu, czy starczy im mm, pieniędzy. Może jakaś inwestycja, może coś jest tutaj martwienie. Jest tutaj martwienie, jest tutaj y, siódemka pentakli, więc y, cynka. Mm, więc jakby czekanie na coś, czekanie na coś y, i jest martwienie się, ale mam wrażenie, że nieoczekiwanie przyjdzie Wam ktoś z pomocą y, i, i będziecie mogli sobie na coś pozwolić, na to, co chcecie. Ale możliwe, że to jeszcze nie w tym miesiącu i możliwe, że jeszcze nie w miesiącu lipcu. Coś się pojawi, coś się pojawi, ale na to trzeba czasu. Słuchajcie, może i tutaj ta oferta, może planujecie jakąś inwestycję, mm, albo chcecie coś, coś zmienić pracę, podjąć jakąś pracę, podjąć jakiś projekt, nie wiem, ale tutaj karty ewidentnie mówią, że będziecie się martwić, potrzeba czasu, ale otrzymacie te pieniądze i spełnicie swoje marzenia, zamierzone cele. Summa summarum pieniędzy Wam nie zabraknie. Nie zabraknie. Będzie dużo obaw i trzeba będzie poczekać. Karty na spodzie.
Najważniejszą kartą i jedyną? Mhm. Jedyną z arkan e, wielkich jest karta gwiazdy. Więc tak naprawdę jest nadzieja, nadzieja na to, że mm, na wyjście z sytuacji, kochani, e, na wyjście z trudnej sytuacji, nadzieja na lepsze jutro. I ten poczucie tej straty, mam wrażenie, że odchodzi do przeszłości. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, to będzie możliwe, że ta pomoc, kochani, pomoc finansowa, to może będzie dodatkowa praca i może w tym momencie to nie będzie głupie, może nie zmiana pracy, ale podjęcie dodatkowej pracy na chwilę obecną to będzie świetne rozwiązanie. To powiedzmy sobie jeszcze to. Umiarkowanie. Umiarkowanie. Zobaczcie, ile tu jest spokoju. Mhm. No, yy, umiarkowanie, przemyślana, spokojna decyzja i znowu umiarkowanie w kontekście tych dwójki pentakli, czyli yy, żonglowanie sprawami. Jeżeli zastanawiacie się nad yy, rzuceniem pracy, to przemyślcie to jeszcze. Przemyślcie to jeszcze, kochani. To nie jest yy, chyba odpowiedni czas. Jeszcze nie teraz. Zachowajcie spokój, rozwagę. Nie musicie wyjść z tej energii pazia pentakli, chociaż bardzo, bardzo chcecie. Bo możliwe, że tutaj w pracy coś się odmieni. Możliwe, kochani, że ktoś tam, ktoś przyjdzie z wam z pomocą. Możliwe, że albo wspomoże was finansowo, kiedy będziecie bardzo tego potrzebowali. Mhm. I zapewni tą stabilizację. Być może partner. Że to jest chwilowe, chwilowe. Dobra, a jeżeli chodzi, kochani, o y, jeszcze w kwestiach związkowych, jakbym miała to zinterpretować, <clears throat> to kochani, poczekajcie jeszcze przed, y, zastanówcie się, jeżeli chodzi o jakieś radykalne zmiany. <clears throat> Jeżeli będzie Was coś kusić, to nie jest dobra droga. To nie jest dobra droga, jeżeli ktoś się pojawi, yy, no to y, raczej nie iść w tą stronę. Dlaczego? Bo jeżeli jesteście w jakimś związku stabilnym, może warto by było dać temu szansę. Mamy tutaj szóstkę pentakli, więc jest możliwa ta wymiana, wymiana w dawaniu i braniu. Zaraz na tym pojawiło się to arkanum wielkie. No i tutaj mamy kolejne, tak, umiarkowanie, ale yy, arkanum wielkie, które mówi o odrodzeniu się, odrodzeniu się uczucia, odrodzeniu się związku, możliwe, że pogodzeniu. Może się boicie, mm, może się boicie, że, że co, że ta praca nie ma sensu. Tutaj trzeba czasu, tu trzeba czasu, żeby to zmienić, ale warto pracować, bo jest ta dziesiątka pentakli, czyli to szczęście rodzinne, mm, finansowe i rodzinne. Wstrzymałabym się na waszym miejscu z porzuceniem czegoś. Mamy umiarkowanie, z opuszczeniem y, danej osoby. Walczyłabym o ten związek. Będzie łatwo? Hm. Nikt nie powiedział, że jest łatwo i nigdy nie jest łatwo w, w związkach. Mm. Zawsze to jest, to są kompromisy i, ale też i wielkie szczęście, o które warto, warto walczyć. Nie będzie łatwo, ale jest to możliwe. To są tylko chwilowe, chwilowe trudności. Tyle. Tyle, moje kochane byki. Macie o co walczyć. Uważajcie na wszelkie zmiany, radykalne decyzje. Przemyślcie wszystko trzy razy. Jeżeli nie musicie, to w najbliższym czasie po prostu nie, yy, <clears throat> nie podejmujcie nowych, nowych, poważnych decyzji. Raczej bym wstrzymała się i patrzyła, jak rozwija się stara, albo pracowała nad starym, czy to praca, czy to projekt. Czemuś dać jeszcze szansę mhm, na rozwój. Dobra, kochani, tyle. Trzymam za Was kciuki, buziaki. Pa, pa!